Więc postanowiłem, że pokażę, jak działa transmisja po tych kablach. Więc tak. Przede wszystkim najpierw, ile jesteśmy w stanie przetransmitować takim kabelkiem. Takim kabelkiem możemy przetransmitować mniej więcej 4 bity danych. Jest to związane z tym, że możemy wysłać jakby wartość od 0 do 15, nazwijmy to wat. No więc jakby mamy 16 wartości i to jest jakby pełna ilość kombinacji, jakie można uzyskać w użyciem 4 bitów. Więc takie coś ma przepustowość 4 bitów, bo możesz wysłać od 1 do 15 wat, bo zera nie wliczamy. Najpierw zerknijmy na to, jak to działa. Tutaj on analizuje, jaki znak wpisaliśmy i wysyła właśnie sygnał o odpowiedniej mocy. Problem jest taki, że w 15 kombinacjach nie da się zmieścić całego alfabetu, ale rozwiązałem ten problem. Mianowicie, jeżeli to przekroczy ostatnią liczbę, jaka mi się zmieściła, to jest O, to wtedy najpierw wysyła sygnał 15. Sygnał 15 oznacza, że jakby zostaje wysłana liczba z drugiego tego, z drugiej połówki alfabetu. I dzięki temu jesteśmy w stanie wysłać ten sygnał. Dalej tutaj mamy forwarder. To po prostu jakby pobiera sygnał ten elektryczny z lewej strony i wysyła dokładnie taki sam z prawej, przekazując go dalej. To nie jest potrzebne, ale taki mój mały eksperyment. I tu jest receiver. Tutaj właśnie on tak samo sprawdza, jaka jest ta moc, jeżeli i po prostu wyświetla liczbę przypisaną do mocy. Jak jest 15, to tak samo wie, że jakby masz czytać liczbę z drugiej połowy alfabetu. No teraz pokażę, jak to działa. Wpisuję na przykład A. Wysłał 1 wat energii i jest A. Teraz piszę C. Wysłał 3 waty energii, no i mamy C. A teraz piszę P. Najpierw wysyła 15 wat energii, a po sekundzie wysyła 2 waty energii. I mamy P. Kropka to będzie najpierw 15 wat energii, a po sekundzie 10 wat energii. No i mamy kropkę. No i tak można powiedzieć, że to działa.